dwa do jednego to powtórka wyniku sprzed dwóch tygodni, gdy Jagiellonia i Zagłębie grały w Pucharze Polski. Wtedy jednak w pierwszej połowie to Zagłębie miało przewagę. Wczoraj prawie przez cały mecz zespołem zdecydowanie lepszym była Jagiellonia.
W porównaniu z meczem pucharowym zagraliśmy bardziej dojrzalej. No i efektem było to, że strzeliliśmy dwie bramki.
Białostoczanie prowadzenie objęli w dziewiętnastej minucie meczu. Po akcji trójki Kulik, Dzienis, Reginis. Ten ostatni, obchodzący wczoraj dwudzieste dziewiąte urodziny, strzelił gola na jeden zero.
Mieliśmy założenia taktyczne takie, żeby ich już zaatakować na własnej połówce, nie dać rozwinąć skrzydeł. Gdybyśmy im trochę dali placu, na pewno by poklepali piłką, lepiej by zagrali.
A tak to Jagiellonia ciągle atakowała. W dwudziestej siódmej minucie po dośrodkowaniu Dzidosława Żuberka i strzale głową Jacka Hańko piłka trafiła w poprzeczkę. W pierwszej połowie na bramkę gości strzelał też między innymi Łukasz Tupalski. Wynik jednak nie uległ zmianie i po czterdziestu pięciu minutach Jagiellonia prowadziła jeden do zera. Druga połowa to nadal przewaga białostoczan. Już pięć minut po przerwie było dwa do zera. Pięknym strzałem z około trzydziestu metrów popisał się Jacek Hańko. W sześćdziesiątej pierwszej minucie meczu kontaktowego gola strzelili goście. Nasi obrońcy nie upilnowali Ireneusza Kowalskiego i było dwa do jednego. Mimo kilku ataków Zagłębia oraz Jagiellonii w końcówce spotkania wynik już się nie zmienił. Jagiellonia po raz drugi w przeciągu dwóch tygodni pokonała Zagłębie.
Analizę meczu robiliśmy pucharowego. Darek Łatka dzisiaj wspaniale zagrał i no, wyeliminował Kowalskiego, gdzie najjaśniejszy punkt zespołu Zagłębia i myślę, że to zdecydowało, że mieliśmy taką optyczną przewagę, że zdobyliśmy dwie bramki. No i myślę, że dużo chłopcy sił włożyli i brawa całej drużynie. Chcieliśmy też ten mecz wygrać dla Tomka Reginisa, który ma urodziny i tak się mobilizowaliśmy.
Bardzo cieszę się, że strzeliłem bramkę, Jacek strzelił drugą, wygraliśmy dwa jeden. Najważniejsze są trzy punkty, nieważne, że mam dzisiaj urodziny, najważniejsze są trzy punkty.
Po trzech kolejkach tych punktów Jagiellonia ma już siedem i zajmuje drugie miejsce w tabeli. Kolejny mecz ligowy za tydzień w Białymstoku. Rywalem Jagiellonii będą Błękitni Stargard Szczeciński.